Witajcie na kanale Cejota z cyklu Rowerowo po pięćdziesiątce. Zrobiło się ciepło. To czas ruszyć rowerem po okolicy. Nagrywam tak pierwszy raz, ponieważ kamerka zamocowana jest do kasku rowerowego na samej górze, na głowie, a nie jak zwykle do kierownicy. No i chciałem przetestować właśnie taki sposób montażu, taki sposób <laughs> widzenia świata. Mnie osobiście się wydaje, że trochę za dużo macham głową i trochę przeskakuje ten obraz, więc może gorzej się to ogląda, ale ocencie sami, jak to, jak to według Was jest. Kamerka ma też na, włączone nagrywanie dźwięku, ale jest ono tak słabe, że musiałem ją mocno przyciszyć. Nie założyłem gąbki na mikrofon w kamerce i wszelkie szumy, jakieś takie trzaski są przez nią zbierane, nagrywane. To słabo brzmi i no musiałem, musiałem to ściszyć, także, także dźwięku nie ma bezpośrednio z kamerki w tej chwili. Może pokuszę się o dorobienie do kamerki jakiegoś zewnętrznego mikrofonu. Jest taka przeróbka pokazana gdzieś na YouTubie, może to zrobię wtedy. Może byłoby lepiej. Dziś krótka, spontaniczna taka wycieczka na pastewnik w Nadarzynie. Jest to obecnie bardzo zadbane i urokliwe miejsce z wiatą i miejscem na ognisko nad małym jeziorkiem. Właśnie jadę przez rynek nadarzyński. Rower ma tę zaletę, że praktycznie wszędzie można nim wjechać. Zawsze mam ogromne poczucie wolności, jak przemieszczam się na rowerze. Zawsze wiem, że wszędzie mogę wjechać, no prawie wszędzie, w każde miejsce. Właśnie za chwilę będę przejeżdżał pomiędzy dwoma muralami. Ładnie są namalowane. Podobają mi się, aczkolwiek nie wiem do końca, co, co autor miał na myśli, wykonując <laughs> te murale. No, ozdabiają te dwie ściany. Fajnie wyglądają. To tyle. No właśnie będę zaraz dojeżdżał do tężni. Czasami tu przyjeżdżam rzeczywiście posiedzieć sobie tak nawet w chłodniejsze dni, chociaż tężnie to pracują głównie jak jest ciepło, ale czasami tu siedzę, relaksuję się, po prostu posiedzę chwilkę i, i pojadę.
No to jesteśmy prawie na miejscu. Naprawdę lubię tu przyjeżdżać, szczególnie jak mam się spotkać ze znajomymi, <laughs> głównie ze Sławkiem, który prowadzi bardzo sympatyczny kanał J A B, J A B, jednośladowa akcja biwakowa. Pozdrawiam, Sławku. No zaraz tutaj o, wylądujemy przy wiacie i rozłożę sobie pakunki, rozłożę sobie rzeczy i chwilę sobie tutaj posiedzę. Jest naprawdę przyjemnie i ciepło. <clears throat> Słońce ładnie dogrzewa, naprawdę, naprawdę o, twarz mi oświetla nieźle. E, chociaż to już wieczór, no ale <clears throat> do ósmej jest trochę czasu, więc zanim zajdzie słońce, będzie tutaj ciepło i, i przyjemnie. Zrobiłem zdjęcie, jak mam zamocowaną kamerkę na kasku. To chciałem Wam właśnie pokazać. Całkiem dobrze się trzyma, ale trzeba uważać przy przejeżdżaniu przy nisko zwisających gałęziach, bo można się nieźle, bo można nieźle nią zawadzić. Dziś mam w planach rozwieszenie tutaj hamaka. Staram się nie ruszać bez tego jakże przydatnego ekwipunku. Zawsze znajdzie się miejsce, gdzie można go rozłożyć i poleżeć trochę, a ja lubię zawieszać go w różnych nietypowych miejscach. Hamak zawieszę na taśmach bez robienia jakichkolwiek węzłów. Taki nowy sposób, który bardzo mi przypadł ostatnio do gustu. O, tylko przy pomocy takich właśnie patyczków, które sobie wcześniej przygotowałem. Ja je teraz trochę tam wezmę zaokrąglę, żeby nie były jakieś ostre. No i przygotuję sobie hamak do, do rozwieszenia. Jak widzicie, hamak już zawieszony. Udało mi się go bardzo sprawnie zamocować pomiędzy dwoma filarami tej wiaty. W najbliższym czasie postaram się przygotować taki pełny film instruktażowy, jak można w ten sposób zamocować hamak do drzewa czy jakichś słupów. <laughs> Oczywiście niewysokiego napięcia. Przy okazji przetestowałem sobie połączenie kamerki z telefonem po Wi-Fi. To jest prosta kamerka, ale ma takie możliwości. Program całkiem fajnie chodzi. Łączy się fajnie z, z kamerką, można włączyć sobie nagranie, można ustawić rozjaśnianie, przyciemnianie nagrania, także no, całkiem fajnie chodzi. Tylko bateria się szybciej zużywa, no ale to <laughs> jak gdyby jest wiadome.
Słońce zaczęło się już chować <clears throat> i od razu się chłodniej zrobiło. Czas wracać do domu. Przed powrotem objadę jeszcze jeziorko dookoła, pokażę Wam, jak to miejsce prezentuje się w całej okazałości. E, niesamowicie wygląda niebo i jezioro w zachodzącym słońcu. No niestety moja kamerka trochę głupieje przy tak gwałtownej zmianie oświetlenia z góry tam na dół, jak bliżej słońca, znaczy pokazuje na słońce. <clears throat> No ale i tak uważam, że <laughs> widok jest y, przepiękny. Jest cisza, spokój, czego chcieć więcej. Jeziorko objechane, czas wracać tą samą drogą przy tężniach. Tia, niby spokój i cisza, <laughs> a jednak amatorzy silnych wrażeń na czterech kółkach zawsze się znajdą. Jeszcze rzut oka na mural, jeden z tych murali. I jedziemy dalej przez mały park w rynku, gdzie po lewej stronie będziemy mijać pamiątkowe tablice osób z tego obszaru pomordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez N K W D. Ten biały budynek na wprost to ośrodek kultury w Nadarzynie. Zapraszani są tu często znani artyści. Kieruję się dalej tym wąskim przesmykiem w stronę ronda kościoła w Nadarzynie, no i dalej do domu. Kamera wytrzymała jeszcze chwilę, no i potem padła. Niestety na jednym akumulatorku przy włączonym Wi-Fi udało jej się pracować około dziesięć minut. <laughs> To nie za dużo, jak na kamerkę <clears throat> tego typu. Bez Wi-Fi, jak normalnie ją używam, To działa mniej więcej dwadzieścia trzydzieści minut. Pomimo kompletnie spontanicznej, krótkiej wycieczki, naprawdę fajnie się zrelaksowałem i zregenerowałem się po pracy i to w tygodniu. A przy okazji pokazałem Wam niewielki kawałek Nadarzyna. Zapraszam do następnej przejażdżki wkrótce. Tym razem planuję pojechać do pewnego miejsca w lesie. Cześć!